Hej kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie. Zapraszam Was do otwierania kalendarzy. Jeśli Wam się film spodobał, proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału, żebyście mogli być na bieżąco z moimi filmami. I zaczynamy otwieranie od tego właśnie z Douglasa kostki. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Tutaj jest dziewiątka. Trochę jego ciężko w ogóle otwierać. I tutaj mamy gąbkę. Taką żółtą, fajną. Op. No i tak ona właśnie wygląda, ta gąbeczka. Super, bo uwielbiam gąbeczki. Kolejny kalendarz adwentowy. To będzie z Revolution. To jest dziewiąteczka. Tutaj mamy taką malutkie pudełeczko i tutaj jest rozświetlacz. Rozświetlacz, ja mówię, róż. Taki róż ceglasty. Kolejny kalendarz adwentowy to będzie DIY. I też będzie dziewiątka. Gdzie jest tutaj. To dziewiątka. Zobaczymy, co tutaj jest. W dziewiątce szminka. Znaczy taka szminka. Taki o kolorku. Tak wygląda. Taka fajna szminka. Kolejny kalendarz to jest ten z... Szukamy tu dziewiątki. Gdzie ta dziewiątka? O, jest tutaj. Z Action. Tak, to dziewiątka. O, i tutaj mamy jakiś krem i zobaczymy, jaki to jest krem. To jest krem do rąk. Tak właśnie wygląda. I to jest teraz z... <laughs> Kalendarz mi spadł.
No, zaraz oczywiście podniosę. No i szukamy dziewiątki. Dziewiątka jest o tutaj. Co to jest? Tutaj jakiś też kremik. Malutki. Dobra. Oj! Teraz do Was wracam. Kolejny kalendarz to będzie ten. I dziewiątka. Szukamy dziewiątki. O jest, zobaczcie, to jest dziewiątka. O, paleta. Tak super. Tu muszę ją wyjąć jakoś. Ciężko wyjąć. Dobra. I paleta jest taka śliczna, taka z szarościami. Taka właśnie paleta. I właśnie na Sylwestra chciałabym właśnie mieć na powiekach szarość. Szarość, złoto, coś takiego. Dlatego szukałam takiej palety, a nie miałam za bardzo takich palet z szarościami. I zaraz włożymy ją do paletki. Super. I kolejny kalendarz to jest Max and More. I też szukamy dziewiątki. Dziewiątka nawet tutaj. A tutaj już widzę. Co to jest? O, pomadeczka. Zobaczcie, jaka ładna. Taka śliczna czerwona pomadeczka. Śliczna. Dobra. I kolejny kalendarz adwentowy. Dobra. To będzie ten Maybelline. I ciekawe, gdzie dziewiątka jest. Tutaj dziewiątka, dobrze. Tutaj dziewiątka. Pudełeczko zaraz otworzymy. I zaraz przejdziemy do słodyczowych. Tutaj jest, zobaczcie, papierek. No. Co to jest? O! Co to jest? To jest rozświetlacz, jaki ładny. Zobaczcie. Piękny. Rozświetlacz. Ja na razie go nie będę otwierała. Będzie na prezent. Więc super. Super rzecz. Zamykam. Dobra. I teraz chyba to wszystko, jeśli chodzi o te kosmetyczne. Teraz będą słodyczowe. Teraz dziewiątkę szukam w Kinder. O, jest taki Kinder. Oj. O, taki jajeczko. Kolejny to jest Ten z barona i otwieramy siódemeczkę. Oj. I taki dziewiąteczkę tu znalazłam. I cukiereczek, zobaczcie, jaki ładny cukiereczek. I kolejny, ostatni już kalendarz adwentowy z Milki. I zaraz tutaj wyszukam dziewiątki. Znalazłam. I to jest kokardka. Jaka śliczna, zobaczcie, jaka piękna kokardka. I to będzie wszystko, jeśli chodzi w tym filmiku. Jeśli Wam się spodobał, proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. I do zobaczenia do jutrzejszego vlogmasa i papa, cześć!